Gliwicki port wciąż pusty i to przynajmniej do drugiej połowy maja. O otwarciu sezonu żeglugowego, które zaplanowano na piątego kwietnia, informowaliśmy w aktualnościach. Sezon otwarto, ale tylko na papierze. Barki nie popłyną Odrą, dopóki nie zostaną zlikwidowane zamulenia. Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej z Wrocławia udrożnia rzekę, a gliwicki port już liczy straty i to w setkach tysięcy złotych.
Ostatnie przymiarki przed rozpoczęciem poważnych portowych prac.
Teraz wykonujemy takie drobne przeładunki, typu tam załadunek na, na wagony, no drobne, a takie faktycznie duże prace to się wykonuje z barkami.
Ale barki nie pojawią się tu jeszcze przez przynajmniej kilka tygodni. Problemem są zamulenia na Odrze. Rzeka w pełni zostanie udrożniona dopiero pod koniec maja.
Nie mogliśmy zrobić tego wcześniej, ponieważ R S G we Wrocławiu musiało określić wielkość występujących zamuleń na Odrze i określić kubaturę mas ziemnych do wydobycia. Oczywiście było to niezbędne do przygotowania specyfikacji do przetargu.
Wzburzenia nie kryje kierownictwo gliwickiego portu. Bo każdy dzień zwłoki to straty i to niemałe. Tylko w kwietniu gliwicki port straci blisko dwieście tysięcy złotych.
Takie y, sytuacje jak zamulenie Odry na pewno jest znane wszystkim dużo wcześniej i myślę, że w miesiącu marcu można już było taki przetarg organizować i oczywiście czekać na, dogodny, na dogodną chwilę, jeżeli chodzi już o odmrożenie samej wody, żeby przystąpić do odmulenia.
Problemem jest zła organizacja, ale nie tylko, bo przede wszystkim brakuje pieniędzy na inwestycje, uważa profesor Stanisław Krawiec.
Smutna rzeczywistość polska, niedowład organizacyjny, no ale głównie to jest problem polityczny, polityki gospodarczej, polityki transportowej. Drogi wodne są na samym końcu, jeżeli chodzi o transport towarów.
Robimy co możemy, ale kwoty, które są potrzebne, mają się wirtualnie do rzeczywistości, odpowiada Ministerstwo Infrastruktury.
Pracujemy nad inwestycjami, które częściowo mają poprawić kondycję i stan rzeki Odry, która no, wskazana jest jako pierwsza do takiej rewitalizacji, czy udrożnienia, czy, czy poprawienia żeglowności.
Tylko ze środków europejskich do roku dwa tysiące trzynastego na inwestycje na Odrze zaplanowano blisko osiemdziesiąt milionów euro. Jest więc szansa, że opóźnienia sezonu żeglugowego w przyszłości będą wyjątkiem, a nie jak teraz wręcz coroczną regułą.